Cześć wszystkim! Ja nazywam się Magda, a dzisiaj otworzymy saszetki z filmu Minionki. Kto lubi z Was Minionki i jaki film z minionkami najbardziej lubicie? Ja chyba Jak ukraść księżyc. A teraz otwórzmy sobie pierwszą saszetkę. Pomożemy sobie jak zwykle nożyczkami i wyjmiemy z tej saszetki katalog i zobaczymy, jakie minionki możemy zdobyć. Mamy nasz katalog. W środku mamy minionki z różnych filmów. Od minionka hydraulika po minionka z lodami. Jest ich w sumie jedenaście, a do tego możemy zdobyć dwunastego tajemniczą figurkę. Dwie ostatnie figurki są oznaczone jako jedna rzadka, a druga jako sekretna. Ciekawe, jak one wyglądają i czy nam się trafią. Wyjmijmy teraz pierwszego minionka. Składanie naszych minionków trochę potrwa, dlatego pozwolicie, że to przyspieszę i pokrótce tylko Wam opowiem, co jak robimy. Wyjmujemy z opakowania klocka podstawę naszej figurki, ciało naszego minionka, saszetkę z dodatkowymi rzeczami oraz spodenki naszego minionka. Najpierw rozpakujemy dodatkowe rzeczy, które są ofoliowane. Wyjmiemy rączki naszego minionka. Samego minionka wsadzamy w spodenki. Wkładamy ponownie rączki. Okulary, które od razu mają oczka. Teraz przypniemy naszego minionka do klocka i zaczniemy składać broń naszego minionka. Bazukę trudno złożyć, bo ma bardzo malutkie elementy i jest ich sporo. Zamontujemy teraz naszemu minionkowi jego broń oraz na sam koniec wsadzamy jego włosy.
I tak prezentuje się nasz pierwszy minionek. Napiszcie proszę w komentarzu, jeśli ktoś pamięta, z jakiego filmu był ten minionek. Zobaczmy teraz, co jest w następnej saszetce. Nic już w saszetce nie ma, więc przejdziemy do składania. Tak jak przy pierwszym, musimy wyjąć rączki, włożyć minionka do spodenek, zamontować rączki, nałożyć okulary i przypiąć mu broń. Jest to taka buława z kolcami. Montujemy naszego minionka do klocka. I tak prezentuje się nasz drugi minionek. Minionek z pojedynczym okiem z buławą w dłoni. I otwieramy naszą już trzecią saszetkę. Wyjmujemy całą zawartość saszetki i składamy naszego minionka. Ciało do spodenek, rączki, okulary, włoski. Montujemy naszego minionka oraz składamy jego laptopa. Laptop jest fajny, ruchomy, może się składać. I tak prezentuje się nasz trzeci minionek. Jest dość normalny. Dodano do niego tylko laptop. I została już nam ostatnia saszetka. I tak jak przy poprzednich, wyjmujemy całą zawartość. Wyjmiemy elementy z saszetki i składamy naszego minionka.
Rączki, oczy, włosy przymocowujemy i składamy lody. Lody od razu mu zamontujemy w rączki. I tak prezentuje się nasz ostatni minionek. Jak widać, je lodziki. I tak prezentują się nasze wszystkie cztery minionki. Po kolei. Pierwszy minionek z bazuką. Drugi minionek z buławą. Trzeci informatyk. Coś mu się laptop odwrócił nie na tą stronę, co powinien. Już mu go odwrócimy. I czwarty minionek z lodami, chyba mój ulubieniec, najsłodszy z nich wszystkich. A Wam, który minionek się podoba? Pierwszy, drugi, trzeci czy czwarty? Do zobaczenia w następnym odcinku. Papatki!